Mojżesz przemówił do ludu: Patrz, kładę dziś przed tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Ja dziś nakazuję ci kochać Twego Pana Boga i chodzić Jego drogami, pełniąc Jego nakazy, polecenia i przykazania, abyś żył i mnożył się, a Twój Bóg, Pan, będzie ci błogosławił w kraju, który idziesz posiąść. Ale jeśli swoje serce odwrócisz, nie usłuchasz, zbłądzisz i będziesz się kłaniał obcym bogom, służąc im, oświadczam wam dzisiaj, że na pewno zginiecie. Niedługo zabawicie na ziemi, którą idziecie posiąść po przejściu Jordanu. Biorę dziś przeciwko wam na świadków niebo i ziemię, kładę przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierajcie więc życie, abyście żyli wy i wasze potomstwo, miłując Boga swego Pana, słuchając Jego głosu, lgnąc do Niego, bo tu jest Twoje życie i długie trwanie Twego pobytu na ziemi, którą Pan poprzysiągł dać ojcom Twoim, Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Kładę dziś przed Tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Kładę dziś przed Tobą, wybieraj. Masz wolną wolę. Otrzymaliśmy od Boga wielki dar, dar wolności, wolnej woli, wolnego wyboru. I nawet jeżeli źle z niego korzystamy, i nawet jeżeli wybieramy nie Boga, albo wybieramy przeciwko Boga, albo przeciwko sobie, to mamy taką możliwość, bo otrzymaliśmy wolność. Bo Pan Bóg nas stworzył według swojego obrazu i na swoje podobieństwo. Dlatego też dał nam wolność i my możemy wybierać. Dlatego Pan Bóg dziś proponuje nam z jednej strony życie i szczęście, z drugiej śmierć i nieszczęście. Ale jednocześnie mówi nam o pewnych konsekwencjach. Mówi, że jeśli wybierzemy Jego, będziemy chodzili Jego drogami, wtedy będziemy żyli, mnożyli się, a Twój Bóg, Pan, będzie Ci błogosławił w kraju, który idziesz posiąść. Ale z drugiej strony, jeśli swoje serce odwrócisz, nie usłuchasz, zbłądzisz i będziesz się kłaniał obcym bogom, służąc im, oświadczam wam dzisiaj, że na pewno zginiecie, niedługo zabawicie na ziemi, którą idziecie posiąść po przejściu Jordanu. Czyli możemy powiedzieć, co za wolność, jeżeli tutaj Pan Bóg mówi, że będzie śmierć, będzie jakby kara. Ale nie, to Pan Bóg nie mówi o karze. Pan Bóg mówi o skutkach, o konsekwencjach takiego wyboru. I to jest niesamowita mądrość, mądrość, której też możemy się uczyć, na przykład w wychowaniu dzieci, młodzieży, którzy często podkreślają swoją wolność, mówią, że jestem wolny, mogę to, mogę tamto.
Ale właśnie uczyć dokonywać wyborów, pokazywać konsekwencje. Możesz wybrać zło, możesz wybrać nie to, co ci rodzice, wychowawcy proponują, możesz iść jakoś swoją drogą, ale żebyś wiedział, jakie będą konsekwencje. I wtedy człowiek uczy się dokonywania wyborów, podejmowania decyzji w życiu, ale wie, co się z tym wiąże. I to jest mądre wychowanie do wolności, do mądrego korzystania z wolności. I tak właśnie nas uczy Pan Bóg. Uczy nas, bo my też często nie umiemy korzystać z wolności. Czy myślimy o tym, że kiedy wybieramy jakiś grzech, który jawi się nam jako coś pięknego, wspaniałego i cudownego, a potem okazuje się, że skutki są opłakane? Czy taki grzech, który nam wydaje się czymś miłym, czy on nam się kojarzy z wyborem śmierci, wyborem zła? Dzisiaj właśnie to słowo nam o tym mówi. Jeżeli wybierzesz grzech, to żebyś miał świadomość, że wybierasz śmierć, wybierasz zło. Dobrze ci z tym nie będzie. Grzech, zło nie prowadzi do dobra i do szczęścia. Ale wybieraj, twój wybór, masz wybór, jesteś wolny. Bardzo ciekawie brzmią słowa: wybierajcie więc życie. Wybierajcie życie. Czyli jest jasno pokazane, co powinniśmy wybrać, co będzie na naszą korzyść, co Pan Bóg nam radzi wybrać, ale mówi wybierajcie. Nie mówi musisz wybrać życie, ale mówi wybieraj życie. Masz wolność, masz wolny wybór. Możesz nie wybrać życia, możesz wybrać śmierć, możesz nie wybrać Boga, możesz odrzucić Boga, możesz nie wierzyć w Boga, ale to nie będzie dobre. Wybieraj, wybieraj, podejmuj decyzję, dokonuj wyboru. I to jest niesamowicie ważne, żebyśmy w życiu podejmowali decyzje, żebyśmy w życiu dokonywali wyborów, żebyśmy widzieli życie jako mnóstwo wyborów, które dokonujemy, decyzji, których podejmujemy. To nie jest tak, że my coś musimy robić. My dobrowolnie coś podejmujemy decyzję, wybieramy coś. I w tym wyborze jest też wybór pójścia za Jezusem, wybór życia i też wybór Wielkiego Postu. Dlatego niesamowicie ważne i piękne jest to, że na początku postu otrzymujemy to czytanie i Pan Bóg nam proponuje i Kościół nam proponuje. Proponujemy post, ale nie musisz pościć, ale nie musisz podejmować postanowień, nie musisz nic zmieniać w swoim życiu. Jeśli chcesz, wybieraj życie, wybieraj post, ale to musi być twoja decyzja. Nikt cię do tego nie zmusza. Kościół ci proponuje Wielki Post, ale nie czuj się zmuszony. Ty podejmij decyzję, czy chcesz przeżyć Wielki Post. W tym temacie, w tym duchu też piękny jest dzisiaj psalm, pierwszy psalm, początek Księgi Psalmów.
Błogosławiony człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz w prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą. On jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie. Liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane. Co innego grzesznicy są jak plewa, którą wiatr rozmiata. Albowiem znana jest Panu droga sprawiedliwych, a droga występnych zaginie. Też różne drogi, jedna szczęśliwa, druga nie bardzo, która zaginie, ale sam początek to jest coś pięknego właśnie w tym temacie wolności wyboru i decyzji i wyboru postu. Błogosławiony człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników, nie zasiada w gronie szyderców. Czyli grzesznikom, gronu szyderców, występnym mówi nie. Czyli umie człowiek powiedzieć nie. I to jest niesamowicie ważne w korzystaniu z wolności. Wolność to jest możliwość powiedzenia nie. Nie muszę się na wszystko zgadzać, nie muszę się ze wszystkimi zgadzać. Nawet powiedzenie nie samemu sobie. Mam jakieś zachcianki, coś mi się chce, ale na Wielki Post z tego rezygnuję, więc mówię nie. Mówię nie swojemu egoizmowi. Otwieram się na ludzi, chociaż mój egoizm podpowiada, wszyscy, żyj dla siebie. Nie. Umiem powiedzieć nie, nawet samemu sobie. I to jest mądre korzystanie z wolności, kiedy jak widzę, że coś nie jest dobre, to mówię nie. Dzisiejsza Ewangelia, Jezus powiedział do swoich uczniów: Syn człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie, będzie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść ma człowiek, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie. I znów wolność. Jeśli ktoś chce iść za mną, ty możesz nie chcieć iść za Jezusem, nie musisz. Jezus zaprasza cię do drogi za sobą, do pójścia za Jezusem, ale to musi być twój wybór. Jeśli ktoś chce, Jezus nie zmusza do tego, żeby iść za Nim, ale jeśli ktoś chce, to co musi zrobić? Niech się zaprze samego siebie i niech co dnia weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. No bardzo ciekawa propozycja, bardzo ciekawe zaproszenie. Jeśli pójdziesz za mną, będziesz miał krzyż, czyli będzie ci ciężko, będziesz cierpiał, będzie ci trudno. Czasem tak patrzymy na wiarę, na pójście za Jezusem, że to jest takie piękne, przyjemne, no ja się modlę, ja idę za Jezusem, więc nie powinno być w moim życiu żadnych problemów.
Nie ma czegoś takiego powiedzianego. Jezus zaprasza do drogi za Nim, ale mówi: zaprzyj się siebie, czyli zrezygnuj z siebie, odrzuć swój egoizm, odrzuć to, co swoje zachcianki jakieś. Idź za Jezusem, spełniaj to, czego chce Jezus. Zaprzyj się siebie. I to jest trudne, to nie jest łatwe zaprzeć się siebie, walczyć ze swoim egoizmem. Ale Jezus proponuje, jeśli chcesz iść za mną, musisz się zaprzeć siebie. Bierzesz mój krzyż, idziesz za mną, naśladujesz mnie i bierzesz krzyż swój co dnia. Czyli to nie jest łatwe nieść krzyż, to jest trudne, ale jeżeli przyjmujesz Jezusa, to nie tylko przyjemności, nie tylko cuda i uzdrowienia i nie tylko rozmnożony chleb, ale krzyż. Naśladować Jezusa to nieść także krzyż, przeżywać z Nim krzyż. I wtedy Jezus obiecuje, kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Jeśli stracisz życie przez Jezusa, jeśli będzie ci ciężko, umrzesz na krzyżu, ten krzyż cię zwycięży, ale ze względu na Jezusa i za Nim, naśladując Jezusa, zwyciężysz, zyskasz, zachowasz życie, zmartwychwstaniesz z Jezusem. Czyli koniec jest nagroda, na koniec jest sukces, ale najpierw musi być krzyż i zaparcie się siebie. Piękne zaproszenie do przeżycia Wielkiego Postu. Zaprzeć się siebie, wziąć krzyż i iść za Jezusem, chociaż w czasie Wielkiego Postu. Podejmuj decyzję, wybieraj, czy wybierasz post, czy chcesz żyć jak ludzie, którzy postu nie przeżywają. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu z Syberii, z Panem Bogiem.